Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Ostatnio zamontowaliśmy sobie drugą wentylację, drugą nitkę wentylacji, tyłem naprzód, bo czemu nie? Ale teraz wreszcie zaczęła działać. I tak, ten went ma za duże ciśnienie, ten też cierpi na nadciśnienie, a temu cholesterol wywaliło, tak. <laughs> Ogólnie mamy za dużo tlenu w bazie. Tak, ewidentnie za dużo tlenu. Ale to dobrze. Tu wcale nie ma źle, <clears throat> że tlen jest. Czy tutaj jakiś tlen jest pompowany? Jest, dobra. Tutaj trochę jest, więc spoko. Temperatura widzę, no na granicy, ale jeszcze dajemy radę. Tutaj pieprz to jak zwykle sobie dobrze radzi, jemu nic do szczęścia więcej nie trzeba. Zapasy wody kurczą się, niestety, więc prosiłbym opracować technologię zbierania wody. Czyli tak, tutaj, pyk, tu, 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 tu. Zapraszam. 7 płytek to myślę będzie nieco za dużo, ale damy radę. Mam sprytnych duplikantów, więc nie, żartuję, moi duplikanci są mocno ograniczeni. No, o tym mówię. Rolniczka. Rolniczka. Dupę ruszamy, już, sio. Powinna jeszcze się tam dusić, nie? To już by dopełniło dzieła groteski. Dobra, tutaj robimy went dla gazów. No, ktoś to buduje? Dobrze budują, pięknie. Teraz tylko tutaj przekop mierzei i będziemy w domu. A nie sięgną tego prawdopodobnie, dopóki nie zrobię tej drabiny. I na nią będą mogli wchodzić tak. Tutaj to też proszę rozkopać. I jak zrobią już te drabiny, to będą mogli tutaj się ulokować. W ogóle to jest całkiem niezłe miejsce, żeby tutaj pipa podrzucić. Tak. Myślę, że to jest zaskakująco dobre miejsce, aby pipa podrzucić. Tu pełno jest naturalnych surowców na dość dużym terenie. Ten oksylit chętnie bym wydobył razem z tą miedzią. Poproszę, jak tylko piasek usuniecie i cokolwiek jest tutaj zakopane pod tym piaskiem. Te wszystkie surowce niech tutaj zostaną. Może drzewa się uda zasadzić. Kto wie, to już Pipek musi ogarnąć. Co ty tutaj wywaliłeś? Co ty tam masz? Pewnie nasiono drzewka, którego i tak nie zasadzisz, prawda? Dobra. To kopiuj tutaj. Tutaj? Chyba tutaj. Tutaj. Dobra, niech będzie tutaj. Na złocie, bo i tak złoto nie jest... Złoto nie jest dobrym podłożem, aby coś sadzić. Tymczasem drzewo. <laughs> O co tu chodzi? <laughs> Czemu to drzewo rośnie sobie w złocie? Co tu się stanęło? Dobra, tutaj wszystko ładnie chodzi. Tutaj gazy będą powoli mi spływały tędy i tędy, tu. I domyślnie skończą tu. Z całej tej okolicy, cały ten dwutlenek węgla, gaz ziemny i wszystko, tylko poza tym tutaj dwutlenkiem węgla, on mi jest potrzebny w tej okolicy dla grzybków. Wszystko to sobie ładnie ścieknie tą jedną kratką, co zajmie jakieś 200 cykli, czyli tyle, ile już nasza baza istnieje. Ale w końcu spłynie wszystko tutaj, a tu nie ma zasięgu do kopania. Halo, ktoś tutaj jakby coś na etapie planowania nie zategowało, ale dobra, damy radę. I tutaj sobie spłynie, tutaj sobie spłynie, tędy sobie spłynie i filtry zapakują to wszystko tutaj. Tutaj, gdzie składujemy gazy niechciane. Tak, kiedy nikt ich nie chce, to tam właśnie je trzymamy. W ogóle dwutlenek węgla jakieś dziwne fioletowe kolory przybiera. Martwi mnie to stężenie. Tutaj u puftów widzę wszystko stabilnie. Chlor się robi, no to fajnie. Zadowolone z życia zdają się być, czyli całkiem optymalnie. Teraz niech tylko jajka zaczną znosić. One są przecież oswojone, więc niedługo będą na pewno. O, ten to chyba nawet zniósł niedawno, bo ma 20... Tak, jest tutaj jajko. I 20% do kolejnego. Temperatura 30. To jest, myślę, całkiem akceptowalna dla nich. Gdzie jest wasz zakres temperatur? Halo? Nic nie ma. No dobra, dopóki się nie ugotują, to będą zadowolone z życia. Tutaj nie ma prądu. Jaki powód? Powodem jest, że zgłupło. Ok. O, i już przestoję w robieniu tlenu. Dobra, na dole nitka jest aż za duże ciśnienie, a na górze jak? Do teleskopu, no to poszło ile może. Tutaj też co chwila łapie ciśnienie. Tutaj dobrze idzie. Czyli w zasadzie nie ma żadnych problemów w bazie, poza tym, że tutaj, aha, one są nienawożone, myślę, że gorąco. Jedzenia coraz bardziej przybywa. Było 200 tysięcy, jest 370. Zobaczę tylko sałatę, jak się ma. A siema, siema, sałata widzę. Sałata widzę bardzo siema. Poza tym, że się psuje na grządce i wszyscy mają ją głęboko w dupie. Czy ktoś zaszczyci audiencją nasze uprawy, które tyle wysiłku włożyliśmy, żeby powstały? O, czy ktoś tutaj raczy nawozić? Mamy za mało chyba farmerów, skoro zajmują się wszystkim innym. Czekajcie. Priorytety. No, a w sumie możemy farmera, sprzątacza ogarnąć. Czemu nie? Arborn Acorn, mamy ich zapas. Ty jesteś od sprzątania, to fajnie. Ty jesteś od dostarczania rzeczy, ale no, bardzo licho. Ty jesteś od farmingu i masz 3 negatywne... O Boże. Nad tą się zastanawiam.
Sweeping niby. Ale mopowanie, no to wiele osób ogarnia. Sweepowanie to jest tylko sprzątanie tego, co leży na ziemi. A dezynfekcja też raczej słabo. No kurczę. Czemu nie mam nikogo, kto by się nadawał? Zwiększona maszyneria. No dobra, niech będziesz. Będziesz zapasowa. <laughs> Zapasowa do prac różnych. I tak, priorytety w życiu. Bob, tylko budujesz. Ok. Kopka, tylko kopiesz. Spoko. Sęku naukowiec, trochę operator, głównie naukowiec. Bardzo dobrze. Farmbud. Ty jesteś farmerem i nic innego w życiu cię nie obchodzi. Nic. No, bud akurat możesz zostawić, bo w końcu jesteś trochę budowniczym. Jak sam nazwa wskazuje. Rancher. Też wszystko damy mu na mniejsze. Poza tym. O. I farming. Dobra. Opełatą. Trochę dostarczasz, bardzo operujesz. Dobra. Wszystkie inne rzeczy ci zmniejszymy. Łe! <laughs> W jakiej pozycji to w ogóle zatrzymało? Świetnie. Opełatą, proszę wszystko sobie dać na mniejsze. Będę musiał to chyba tak robić. Tak? Halo. Tak? Kucharka. Przede wszystkim gotowanie. Nic innego cię nie interesuje. Dostawca. Głównie dostarczasz. Ok. Temu zmniejszymy priorytety. Trochę trzeba będzie nad tym się przysiąść chyba w końcu. Może między odcinkami to ogarnę tak na poważnie. Ty masz dostarczanie, magazynowanie i jeszcze sprzątanie. No ty masz dużo rzeczy na głowie ogólnie. Wilkowy ma farming, dobra. A ta nowa, przepraszam, zapasowa taka nowa, to przede wszystkim supplying. Tu, tu. Wszystko inne cię nie interesuje. Tylko supplying i sprzątanie trochę też. Dobra. I ty zapasowa będziesz, jeszcze ci musimy skille przyznać. Zapasowa ty będziesz od sprzątania czy od supplying? Supplying i tidying, myślę. Bo i tak to jest potrzebne, żeby kombinezony mieć. Pyk. No i super. Cieszę się twoim szczęściem. Witamy w drużynie. Dobra, tutaj to nie powstanie za szybko. Tutaj teleskop. Jak idzie odkopywanie teleskopu? A, bardzo ładnie leży. Dlaczego tutaj to leży? Otwórzmy to, może. Szybko to otwórzmy.
To jak sobie <laughs> pracuje, przynajmniej udaje. I już widzę, że ten sygnał stąd jest odwrócony. Chyba że to po prostu nie działa i dlatego, ale coś mi się wydaje, że to nie zadziała. Bo to zdaje się zamyka, kiedy nie ma meteorów, a otwiera, kiedy się zaczynają. Takie mam dziwne wrażenie nieodparte, że to mnie będzie intensywnie trollować. Na razie meteorów nie ma, więc niech ktoś tu szybko przyjdzie to otworzyć. Halo? No, leci. Bobo, lecisz, leciśniesz, ciśnij. Jakby od tego twoja kolonia miała zależeć. Trochę tak jest w sumie. Ale tylko trochę. O, waterweed sobie rośnie. Haha, fajnie. Dobra, dawaj, tuptaj, tuptaj szybko. Dobrze. Chcę zobaczyć, czy jak to się otworzy, to będą w stanie kopać. Tu. Gorąco ci, okej, ale chyba nie jest za gorąco. No 60 stopni to może oparzyć. O! O! Osiągalne się zrobiło. Ale one się wolno otwierają. Jezusicku. Tutaj wszystko będzie bombardowane intensywnie, mam wrażenie. I tą śluzę mi rozdupi. To też jestem przekonany, że to kiedyś nastąpi. Śluza będzie rozdupiana. Dobra. Ważne, że zamówili budowanie. Otwórzcie wszystkie te trzy. Niech one się powoli zaczną otwierać. O, dobra, do końca się otworzy i dopiero wtedy można iść. W ogóle tutaj mi duplikant przez duplikanta prześwituje, jak na odpowiednim poziomie zbliżenia. Dziwne rzeczy ogólnie się dzieją. No, kop, kop. Dziękuję bardzo. I teraz wszystko tutaj na dziewiątkę. Pyk. Dobrze. Ła, autozapis. Ło, jeszcze bardziej autozapis. O, auto zapisał się, ok. Priorytet, dziewiątka, zapraszam. No i świetnie. Powoli otwierają drzwi. Fajnie, jakby się szybciej trochę wkopali do góry. No ale tak też można. Drabinka. Jedna i druga. Zapraszam drabinki montować tutaj. One są tak ustawione, aby nie przeszkadzały teleskopowi w pracy. Czy ktoś tutaj idzie? O, ktoś idzie i to budowniczy. Czemu budowniczy idzie kopać? Myślę, że on ma ograniczone uprawnienia w zakresie kopania. Chociaż no drabina jakby bez niego nie powstanie, to też fakt. Dam dziewiątkę może na te drabinki i będzie git.
Czy ktoś tutaj... A, kopka idzie, doskonale. O, aha, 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 no, no, co jest? Jak jeszcze? Mów mi bardziej, gro. <laughs> On tu biedny... Ej, dobra, on tu wszystko kopie, to w sumie fajnie ogarnął. O nie, wszystko to dziadostwo mi się zsypie na teleskop. Przynajmniej będę to mieć pod włazami, jakby, <laughs> pod tymi drzwiami bunkrowymi, więc no będzie opcja łatwiejszego odkopania całego dziadostwa. Ale satysfakcjonująco to wygląda, jak oni wszyscy tak się rzucają kopać. Aha, aha, już. Już się wyłączyło. Pyk, dziewiątka. Nadpisało, dobra. To teraz kopanie na dziewiątce ja już trzymam, bo zaraz się będą dziać sceny dantejskie iście. Tutaj będą rzeczy się działy. Oj, będą. Może powinienem zamknąć te wrota, a otworzyć tylko te i wtedy tutaj by... Nie, w sumie tutaj wygodniej mi to będzie odkopywać. Nawet jeśli zasypię teleskop, to co z tego? Niewiele to zmieni tak naprawdę mojej sytuacji. O, no i fajnie. Dobrze idzie. Oho, co się stało? Moi duplikanci dotarli do powierzchni, ale co to jest breach the surface? Po prostu osiągnęli powierzchnię naszego skalistego więzienia. Powinien być ostrożny. Ten region jest ekstremalnie nie wspierający życia, powiedzmy. Ekstremalnie niedobry dla życia i mogę łatwo stracić surowce w pustce kosmosu. Halo, proszę mi to usunąć, to raz, a dwa, gdzie tutaj tlen i ile go? Oj, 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 oj. Nie, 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 tak być nie, nie, nie. Tutaj węcik, już. Węcik musi być montowany. Węcik. Myk, zamontowany węcik. Proszę natychmiast montować węcik. Dobrze. I niech się dzieje magia. No, uwaga. O, i dobrze. I magia niech zostanie zadziana. Tak, magia jest dziana, widzę właśnie. Trwa dzianie magii. O, ho, ho, aż się robią miasto niebieskie, no patrzcie. A potem się rozpraszają. Ale dobra, ten obszar, grunt, żeby tutaj był tlen. Tutaj to jeszcze pół biedy, bo wiadomo, może wylecieć do góry, ale tutaj musi być duży zapas tlenu. Ktokolwiek z tej strefy ucieknie, musi mieć zaraz natychmiast za śluzą. Jeszcze stoi w wodzie, a tu już ma tlen. Tak to musi funkcjonować. No i w sumie zaczyna, już tutaj tlen jest. Jakby nie patrzeć. Co ty robisz? Czemu się drzwi zamykają? Halo? Otwarte zostają. Nikt ich nie zamyka.
Teraz to wyłączacie. No to se poczekamy parę dni. Czemu te guziki się takie jakieś duże stały? Tutaj w zasadzie już udało się przekopać i będziemy mieć dostęp do... O, i do lobby też bym otworzył drzwi. W sumie zostawię je automatycznie otwarte, żeby moi duplikanci mogli tutaj wchodzić. W razie konieczności mogę tutaj kogoś ewakuować. A wręcz rzekłbym, że jedną osobę chciałbym tutaj wprowadzić na chwilę. A czemu? A, no tak, bo nie odkopane. <laughs> No tak, to troszkę wyjaśnia, czemu tutaj nie wejdą. O, o. Troszkę już masz coś gdzieś, czy nic? Nikt? Nie? A tutaj blokuje ci. Oj, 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 oj. O Jezu. O Jezu, co się stanęło? Kto by to przewidział? Żaden się nie spodziewał. Żaden, że mnie zasypie. No nie. Jeszcze tu. Dobrze, że wodzie nic nie grozi i tutaj mi nie wleci, nie? Wszystko na dziewiątce. Zapraszam kręcić. O, i zostaną polecenia budowania? Nie, dobra. Usunęli też je. Świetnie. Nie wiem, jak dla was, ale dla mnie to jest dość satysfakcjonujące patrzenie, jak to wszystko się sypie, a oni to zbierają tak stopniowo. Realizują te moje polecenia. Całkiem fajnie się to ogląda. Dobra, teleskop niech odkopią. W zasadzie to, wiecie co? I niech to wszystko poogarniają. <laughs> Dałem jeszcze wyższy priorytet i wszyscy uciekli na lewo. Oni nie chcą mieć nic wspólnego z taką robotą. <laughs> Doskonale. Aha, kto się skalduje? Ty się skaldujesz, budowniczy. Czemu to jest 1000, czemu to jest 100 stopni? Aha, od tych durnych tych durnych spadających skał, które są diabelnie nagrzane. O nie, nie, nie. Kopanie, alarm tutaj. I tu. A tutaj tylko ósemka wręcz. Natychmiast to trzeba wszystko posprzątać. O Jezu, co się dzieje? Budowniczy leci do nieba. Kopanie na alarmie szybko. Tu.
Dobra, najciężej poparzonych trzeba stąd wyciągnąć. Ale w sumie nikt nie jest ciężko poparzony. Kilka osób trochę się przygrzało. Ardystka i budowniczy. Chyba to budowniczy. No kilka osób jest w nie najlepszej formie, więc zajmiemy się nimi od razu. Tutaj przyjmują ludzi, którzy mają maksymalnie. O, ci ardystka i budowniczy są w najgorszym stanie. Dobra. Dobrze wiedzieć. O. Super, wasza dwójka leży i odpoczywa. Czy tam ktoś na dole... No, fajnie, że ilość tlenu rzekomo spadła do takiej, co jest oczywiście bzdurą. A no tutaj już jest gorąco. Senku zaczął badać. Doskonale. No. To teraz już będzie z górki. Jak Senku bada. Dotąd ma zasięg. A czy ten skaner działa? Skaner czy działa? Włączcie skaner. Proszę to kopać na dziewiątce, bo Senku nie wyjdzie. Okej, o analizę robi, super. A tam jest jeszcze analizę drugiego obiektu. Spoko. Czy on znalazł właśnie stłuczone jajka? <laughs> Tak to by wskazywało. Tutaj jest gaz ziemny cholernie przegrzany. Dlatego myślę, że trzeba zrobić tak. Tak, tutaj, tutaj i to. A tutaj tlenu coś dużo mi zniknęło z obiegu. Ale rozumiem, tylko tyle go idzie. No okej. Tyle powinno wystarczyć. A ten went... Nie, tutaj nie może być wentu. W tym miejscu. Gdzieś mam te nasiona, dawać went. Anulujemy go i budujemy go wyżej. Tutaj go budujemy razem z rurką przyłączoną. Tak samo ten. Dekonstruować mi i zbudować go obok. Teraz już nie jest aż tak pilny, więc możemy go zamontować na spokojnie. Tu i tu. Chodzi o to, żeby dało się je odpinać łatwo, bez konieczności ściągania duplikantów w tym celu. No co? No co z twoją jakością skanowania? Słucham. Co ci upośledziło skany? Mów do mnie, sondo.
Pyk. Tutaj. I tutaj. Tyle wykopujemy. Za wyjątkiem tego. A tutaj to bym dał priorytet 9, bo to jednak jest istotne. Tutaj cały czas tracimy... I co jest? O, przeskanowało. Węglowa asteroida. Co ona ma? Halo? Aha. Analiza kompletna, ale co tutaj jest? Interstellar Data Research. Nie, Research Module. Ok. Ok. Trochę nie wiem, o co chodzi, ale zaufam. A tutaj jest coś o sytuacji tam panującej. Masa dość spora. Minimalna trochę mniejsza. Ubywa. O! A nie, w jakim tempie odnawia sobie surowce. Fajnie. Wyższa atmosfera 50. A, to jest, żeby... Dobra, to muszę mieć moduły, żeby to wybadać. Ok. Z czego się składa? To jest najważniejsze. Rafinowany węgiel, węgiel i trochę diamentów. No, to chyba niezłe ciśnienie mają. To już mogę wam powiedzieć teraz. Dobra. Teraz co to jest to, co bada? Zobaczmy w dziale naukowym. Gdzie jest dział naukowy? Halo. W stacjach? Nie. Virtual Planetarium. O! Interstellar Research. Ok, i Geotuner. A co robi Geotuner? Zwiększa temperaturę i wydajność analizowanego gejzera. Ok. A planetarium? No planetarium to jest to, czego potrzebujemy, ale mam wrażenie, że ono jeszcze nie zadziała. Nie znikaj, ja cię buduję. No i znowu. A, durny bug. Durne bugi. Grę mi psują. Bugi mi grę prześladują. Tutaj jest trochę poparzona kucharka, ale w zasadzie dobrze się trzyma. Czy gdzieś mam tutaj sporo miejsca, żeby sobie wstawić kolejną maszynę naukową? Oczywiście, że nie mam. Okej. A w ogóle to research ciśniemy ostry, bo mieliśmy coś zamówione i chyba to zrobili, mam wrażenie. A nie, nie zrobili, bo nie ma planetarium wirtualnego. No to zamawiamy to. Niech sobie już nabiją to, co mogą w tej kwestii. A to planetarium stanie sobie stację wirtualne planetarium. O, tu by stanęło, ale za ciasno. W sumie tam jest hodowla zwierzaków, to może lepiej nie. A tutaj? To by nie było najgłupsze miejsce wcale. Tylko tutaj tak, o.
Pyk. Do tego kabel, kabel, kabel. Pyk. Plus podłoga. I mamy wirtualne planetarium. Pyk. I to prosiłbym na dziewiątce, żeby dzisiaj powstało. Czy tutaj robią wenta? Robią wenta, doskonale. To teraz tak, tutaj odpinamy chwilowo. A tutaj, a nie, robią nie wenta, tylko samą rurkę dla niego. I znowu zamknięte, no nie, no. Jakbym nie ustawiał, że ma być otwarte, to zamykają natychmiast. To ma być o kurwa otwarte. A ty działasz odwrotnie. Ty otwierasz, kiedy jest wykryty deszcz meteorów i zamykasz, kiedy nie. Więc jesteś antyskuteczny, skanerze, póki co. Mam go wystawić poza? No to od razu go rozpieprzą przy pierwszym bombardowaniu. Dobra, tutaj wykopiemy, żeby móc wyjść na powierzchnię nieco i ją przeszukać. Plus te drzwi niech mi ktoś otworzy. Ogólnie to dobrze, jakby tutaj coś ogarnęli. Dobra, idą drzwi otwierać, idą wenta robić. O, super. I momentalnie mi tu schłodzi. Zobaczcie, co się stanie z temperaturą, bo tutaj było malutko tego gazu tak naprawdę. I jest tlen. I tlen jest chłodny. My lubić tlen. Teleskop w ogóle co przegrzany, 100 stopni. Świetnie. Jest trochę gorzej niż myślałem z tym tlenem. Ale dobra. O, jedzenie się zepsuło. Założę się, że to jest sałata na polu, nie? A, i zniknęło mi powiadomienie. A nie, tutaj jest, okej. Tutaj coś się zepsuło. Cooked seafood, no serio. Gdzie jest kucharka? Tu jest kucharka, ona nie wyrabia. Czy jest ktoś jeszcze, kto się zajmuje gotowaniem? Zobaczmy. Cooking nie ma. Jest tylko jedna kucharka i zaopatrzeniowiec, który ma teoretycznie trochę umiejętności. Woźna. Woźna to i tak ma więcej na głowie niż ktokolwiek chyba w tej bazie. Coś tam się zalewa. Fish feedery. A to norma akurat. Właśnie, a propos lania wody, to tutaj gdzieś mi się chyba... O właśnie. Zbierała woda do zebrania. Proszę zbierać. Pyk. I będzie zebrana woda. Dobra. Przed kolejnym odcinkiem postaram się nieco tańczących lot. Postaram się nieco ogarnąć tutaj, żeby to mi się nie zamykało samo, bo mnie to wkurza już, że wiecznie mi się samo zamyka. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!